Górnik, kowal, a może żołnierz. Konkurs Moje drzewo genealogiczne organizowany przez Muzeum Ziemi Wieluńskiej to doskonała okazja do tego, aby odkryć, kim byli nasi przodkowie. Uczniowie szkół podstawowych już po raz 17 zanurzyli się w rodzinne historie. Celem konkursu jest odkrywanie i głębsze poznawanie swoich korzeni i tożsamości.
Edukujemy cały czas. My wszyscy się uczymy, my dorośli tak samo zdobywamy ciągle wiedzę, a szczególnie nam, właśnie nam, rodzicom, nauczycielom, opiekunom zależy na tym, żebyście zdobywali swoją wiedzę, żebyście poszerzali informacje o swoim rodzie, bo na kanwie tego budujemy informacje o naszej ojczyźnie. W ten sposób łatwo nam się przyswaja tę wiedzę. A w przyszłości za kilka lat, niektórzy jeszcze szybciej, będziecie uczniami szkół średnich, a zupełnie za kilka lat będziecie również być może studentami jakiejś uczelni, być może humanistycznej i wtedy o genealogii, o tych rodowodach z pewnością też będziecie mówili.
Praca, która powróciłaby na konkurs, musi być po prostu pracą inną i rozbudowaną. Mówię o tym dlatego, że mamy dwie prace uczestników, którzy brali już wcześniej też udział w konkursach i jeśli tych informacji nie było nowych więcej, no to ocenialiśmy tą pracę już tylko na poziomie takiego wyróżnienia, czy po prostu nie zajęła wysokiego miejsca, bo w przeszłości zajmowała już takie miejsca wysokie. Natomiast tak jak mówimy, jeśli ktoś brał udział w tym roku, zachęcamy, żeby za rok czy za 2 lata wziął udział raz jeszcze, rozbudowując, uzupełniając drzewa, dlatego że jak zauważycie, drzewa są bardzo różne. Są drzewa dopieszczone graficznie i są drzewa, w których jest bardzo dużo informacji. Jeśli te dwie sprawy szły równolegle ze sobą, czyli zarówno drzewo jest estetyczne i ładne plastycznie, jak i jest w nim dosyć dużo informacji zawartych o dziadkach, pradziadkach czy dalszych krewnych, to jeśli te dwie rzeczy szły w parze, to praca zajmowała jak najbardziej wysokie miejsce.
W kategorii klas 4-6 przyznano ex aequo dwa pierwsze miejsca. Zwyciężczyniami zostały Natalia Kośna z zespołu szkolno-przedszkolnego w Nowej Brzeźnicy oraz Lena Witczak ze szkoły podstawowej imienia Władysława Bełzy w Bieniądzicach.
Od rodziny dużo było.
Od jakiej rodziny? Powiedz, jak to wyglądało? Czy jeździłaś, wizyty, czy umawialiście się jakoś? Opowiedz troszkę.
Właśnie były takie wizyty na przykład u cioci, u babci, dużo jeździliśmy właśnie.
I co takiego ciekawego się dowiedziałaś o rodzinie? Co cię może zaskoczyło?
No imiona bardzo takie, na przykład Gottlieb.
No dużo właśnie dowiedziałam się takich informacji.
Przygotowanie drzewa to często zajęcia dla całej rodziny, czasem jest ono wynikiem poszukiwań na konkurs, czasem efektem wieloletnich badań.
Zbieraliśmy zdjęcia, mam dużo więcej zdjęć, ale też mamy skany aktów urodzenia, aktów małżeństw i te skany też przy następnej pracy, jeżeli będziemy brali udział, też byśmy chcieli wykorzystać. Informacje cały czas spływają. Korzystam oczywiście z internetu, MyHeritage czy Family Tree, ale też polska strona Genealodzy, tam jest bardzo dużo informacji, skanów. Oczywiście w pomocy w tłumaczeniach z łacińskiego czy rosyjskiego też nam udzielają na forach internetowych. I tutaj, jeżeli chodzi o samą pracę, Lena bardzo aktywnie uczestniczyła w formie też tutaj graficznej i angażowała się, jeżdżąc też na spotkania do rodziny, zbierając te wszystkie informacje, także no, bardzo, bardzo nam pomagała przy tym wszystkim.
W kategorii klas 7-8 przyznano tylko jedną nagrodę. Drugie miejsce zajęła Martyna Kupska z Publicznej Szkoły Podstawowej imienia Marii Konopnickiej w Białej. Pełna lista wyników znajduje się na stronie Wieluńskiego Muzeum.